Siema tutaj wszystkim. E, dzisiaj jesteśmy w grze Szam, Szampon Simulator. I dzisiaj chyba będziemy po prostu e, myć hełmy i e, potem za to pewnie dostaniemy końce. Więc proszę również o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, bo może, bo widziałem, że ktoś mi dał łapkę w dół i jestem bardzo ciekawy, ale wy możecie dać łapkę w górę. Dobra, także zapraszam do oglądania i gram sobie, patrzcie. To jest mój taki hełm, czyli rodzaj ten e, włosów. Będę dzisiaj myć. Tutaj mam w ogóle szampon i sobie pomyję. Uuu. Ja tak w ogóle, w ogóle w to nie grałem. E, tylko zobaczyłem, co to jest, ale chyba fajna gra nawet. Dobra. Myję sobie włoski tra. O. Szkoda, że tego nie można robić pod prysznicem, co nie? Szkoda. Dobra. czterdzieści dziewięć końców mam. E, to się trochę <laughs> wydawało, jakby to był ten. E, a już nie powiem. No. No to co to? Portalu chyba jakieś. Nie, co to było? Ale okej. No gość się chce wymienić, okej.
I've been thinking about all the things that you said.
Nie. Co, co on zrobił?
I've been thinking about how you messed with my head.
O co on poprosił?
But I saw you and her, still you tried to deny.
Dobiję do stu i...
You wanna be a gladiator,
Dobiję do stu i zobaczę, ile następny szampon kosztuje.
I won't lose this game you're playing.
Dobra, sprawdź. Nie, jeszcze końcu, końcu, końcu. No odczepcie się do, o, ode mnie.
A akcept oni chcieli. A okej. Okay.
I could hear the alarm
Myśmy się wymienili chyba tym. E.
Will I ever learn when it comes to love? I don't wanna be a
A okej. Tu akcept, on to jest, on to był akcept do tego. Do wymiany e, tych petów. A ja nie mam żadnego peta. Także chociaż ja nie chcę oszukiwać, może, ka- może jeden to mój widz. Także nie wiem. Lepiej nie oszukiwać. Jak będę miał jakiś pet, to się wymienię.
To see this side of me, you don't want
Nie chcę oszukiwać. Może to jakiś mój widz.
You don't want to see this side of me.
Także wiecie.
Why is
Na razie zbieram po dwa. To powinno się zbierać po jeden, jak się początkuje. Ale okej. Dobra, mam sto piętnaście. Zobaczę ile ten. E, ile szampon kosztuje miesięcznie. A okej, to to nie jest ten. To już pieniędzy nie mam. To ja jestem kupić rzeczy. E, dobra, gdzie jest, jest, tu chyba jest. Tak, tu. Tak, tu. Shop. Tu, co to? A, okej. Eee, dobra. Wow. Wow, co, co tam jest? Co to jest? Co to? E, okej. Co to jest? Jakiś młotaki. Taki sponge. Nie. Taki sponge. Ej, co ja? A! Okej. Spoko. A ja się przemienię szamponami. Ej, diamenty pozbierałem. Nie, już nazywamy. Dobra. No. Nie, nie, nie chcę oszukiwać ciebie, gościu.
Dobra, jak mi będzie. No. Ja nie mam żadnych petów. Mówiłem. Ja coś mam? Nie mam nic. Błagam cię. O! O! Spoko. No akurat to nie był... To był dobry pomysł akurat. Dobra. Mam trzy pety na sam początek. Okej. No przecież musisz... A nie, nie mówiliśmy tak. No. Okej. Okay. Dobra. Robimy się za szampony. To kupiłem tutaj jakby w tym sklepie, że jakby jak będę robić szampon, głowę szampon, szamponą głowę myć, to wtedy e, głowa może być większa. Ej, ale kto mi przyzna, że to jest bardzo podobna gra do Beat Simulator? Nagrywałem z Gapsobem. Ej, to nie? To to włosy czy mózg rośnie? To mózgownica. Okej. Dobra, już. Dobra, e... Okej, tu. Ej, spróbuję sobie kupić ten. Kurde, gdzie? O, tutaj się kupuje szampon, okej. Okay. Ten ile kosztuje? dwadzieścia pięć. Dlaczego ja nie mogę? Dlaczego ja nie mogę tego kupić? Przecież to jest za sto, ja mam sto sześćdziesiąt pięć. No błagam was. A, okej. A, już daję. Ja chcę mogę to kupić. To. A nie, nie, nie to. To sobie kupię. No, często w symulatora, symulatora e, w stylu, w, Często w, w symulatorach chodzi o to, jak się kupuje jakąś taką ważną rzecz, to wtedy jakby trzeba iść tam do kolei. Dlatego nie mogłem tego... Aha, okej. Dlatego nie mogłem tego <laughs> kupić. Co to jest? Zobaczę jeszcze, czy mam tapetę zrobić. Nie, nie mam. Strata czasu ten gościu. Mówiłem. Ostrzegałem, on musi po prostu, musi. Dobra, okej. Teraz cel. No dawaj. Dawaj, dawaj, dalej. Dobra. Dobra, sobie włoski. Okej. Dobra. Wow, trzysta sześćdziesiąt. Wow. Dobra. Ja myślę, że to na tyle odcinka. Więc trzymajcie się. Będę jeszcze nagrywał. I możecie oglądać. Pamiętajcie, żebyście zostawili łapkę w górę. A ja nie wiem, czy ten szampon no, myje, czy mi włosy, czy ja go piję. Także nara.